Siema, z tej strony ja, czyli agis, i dzisiaj opowiem wam o wypadku motocyklowym, w którym ostatnio brałem udział, jednak zanim przejdziemy tak do konkretów, to chciałbym wam opowiedzieć troszeczkę takiego backstory, żebyście wiedzieli co i jak. Dla ludzi, którzy nie są up to date, sytuacja wygląda tak, że kiedyś, jakiś czas temu straciłem moje prawo jazdy i w sumie film dlaczego straciłem moje prawo jazdy powinien pojawić wam się teraz w prawym górnym rogu. No i właśnie z tego powodu jestem nieupoważniony do prowadzenia czegokolwiek więcej niż nieumotoryzowanej jakiejś tam kosiarki, a jeżeli prowadzę coś więcej od nieumotoryzowanej kosiarki, to wtedy jest to, że tak powiem, karalne. Na szczęście ja oczywiście jestem strasznie legalnym oraz grzecznym obywatelem, więc tak się składa, że mniej więcej parę razy w tygodniu prowadzę coś mocniejszego niż jakaś tam niemotoryzowana kosiarka i zarazem jest to w takim razie nielegalne. Przepisy drogowe znam, no i w sumie mógłbym nawet powiedzieć, że zagrożenia drogowego nie stwarzam, bądź stwarzam go tyle jak każdy inny członek ruchu drogowego, ponieważ no na tych wszystkich przepisach i tak dalej się znam. Jedyne, czego mi brakuje, to jest ta formalność, po prostu ten listek, wiecie o co chodzi. No i w sumie nawet do tego prawa jazdy już daleko mi nie zostało, ponieważ teraz brakuje mi łącznie jakichś 2 tygodni, po których będę mógł w końcu podejść do tego finalnego egzaminu, który w końcu umożliwi mi posiadanie prawa jazdy po raz kolejny. No i wtedy będę mógł się po raz kolejny poruszać każdym pojazdem, którym już mogłem się poruszać, czyli w sumie motocykle, samochody i tak dalej, no nieważne, ale w każdym razie no już niedługo będziemy, że tak powiem, na tej legalnej stronie, jednak do tego czasu powinienem prawdopodobnie uważać, żeby mnie czasami nie złapali czy coś takiego. No i w sumie śmieszna sprawa, bo dzisiaj sobie wracałem z takiego terminu, na którym śmieliśmy się z moim ziomkiem, że akurat no wiesz, tam uważaj, żeby czasami cię nie złapali, bo jak ktoś w ciebie wjedzie, to wtedy ty będziesz winny i tak dalej. No ja mówię, tam nikt we mnie nie wiedzie, co ty gadasz, stary. No i wracam sobie po tym terminie do domu i w sumie wszystko spoko, co nie? Słucham sobie jakiejś tam muzyczki na moich kurde AirPodsach, no bo w końcu czemu nie, skoro ma się AirPodsy, to trzeba flexować. No i nagle widzę przede mną jest jakiś taki autobus, wiecie, taki do wożenia ludzi, nie? Jakiś taki duży biały, w sumie spoko sprawa. No i w sumie okazuje się, że ten ziomek jakoś miał problemy z poruszaniem się, ponieważ zabierał każdemu z naprzeciwka pierwszeństwo i później stał tam w miejscu, później te inne osoby nie chciały mu ustąpić, bo to w końcu on wymusił na nich pierwszeństwo. No więc się jakoś tam wyminęli, no i ciul, no kurde, trochę tam opóźniło, że tak powiem, moje wracanie do domu, a jeszcze postanowiłem sobie pojechać, że tak powiem, taką sceniczną drogą, żeby troszeczkę pozwiedzać, no bo w końcu fajna pogoda na jeżdżenie na koniec sezonu, no to czemu nie? W każdym razie jadę sobie za tym autobusikiem, tam pod górkę sobie wjeżdżamy, spoko sprawa, ogólnie jakaś taka pseudospirala z jakimiś takimi dramatycznymi zakrętami, więc w sumie idealna droga na motocykl, no i pilnuję, żeby temu oczywiście panu autobusowi się pokazywać w lusterkach co jakiś czas. No bo oczywiście nie ma nic gorszego od tego niż chowający się za jakimś tam pojazdem motocyklista, później no ta osoba po prostu nie zauważyła tego motocyklisty, no i później motocyklista ma tam wąty, że o, nie zauważyłeś mnie i tak dalej, no jak się chowa ktoś za czymś pojazdem, to tak niestety jest. Ja ogólnie pilnowałem, żeby jednak pokazywać się w tych lusterkach, żeby ziomek mnie widział. No i ogólnie nastąpiła po raz kolejny taka sytuacja, że pan pseudo-autobusista, no postanowił po raz kolejny wymusić pierwszeństwo przejeżdżając koło parkujących samochodów na no, ludziach z naprzeciwka. Stojąc za tym całym autobusem zastanawiałem się w sumie, co teraz się stanie, no bo w sumie były dwie opcje. Albo w sumie osoby z naprzeciwka ustąpią temu autobusowi i wtedy ja się będę mógł przycisnąć, ponieważ autobus jest większy i czasami niektórzy ustępują po prostu tym większym, bo teoretycznie mają trudniej i tak dalej. Wyszło niestety, że no, ci z naprzeciwka nie ustępują większym, dlatego pan autobus musiał się niestety cofnąć. Problem w tej sytuacji był tylko taki, że ja byłem za panem autobusem, no i tutaj niestety sytuacja zaczęła dosyć szybko nabierać tempa. Po raz kolejny oczywiście powtórzę, że starałem się być dość widoczny w lusterkach pana kierowcy. Ja kierowcę widziałem, czyli on też prawdopodobnie mnie widział. Co prawda nie noszę jakichś tam kurteczek odblaskowych, kurwa dzwoneczków i tak dalej, ale no mój motocykl ma sprawne, że tak powiem, oświetlenie dodatkowo na motocyklu tak samo są odblaski, więc nie powinno być problemu. Żeby dodać śmiechu do komedii, no to oczywiście ten autobus miał jeszcze kamerę do cofania, także jakbym czasami nie był widoczny w lusterku, to na stówę 110% byłem prawdopodobnie widoczny w kamerze do cofania tego autobusu. No chociaż w sumie nie do końca, bo z tego co wiem, kamery do cofania działają wtedy, kiedy wrzuca się bieg wsteczny. Pan kierowca natomiast, jako że staliśmy na górce, postanowił podejść do tego cofania mniej więcej tak, że włączył sobie awaryjne i postanowił po prostu puścić hamulec. No tak, no przecież za mną nikt nie stoi, no to co, jedziemy kurwa na dół, nie? Brum, siup, kurwa i jestem na dole. No nic, postanowił po prostu puścić ten hamulec, no i się toczy, co nie? No problem jest tylko taki, że nie jesteśmy w GTA San Andreas, no i ze mnie CJ w sumie też żadny. Jeżeli cofaliście kiedyś motocyklem na, że tak powiem, w realu, a nie w GTA, to wiecie, że jest to tak troszeczkę trudniejsze, prawda? No bo w aucie to sobie wrzucimy właśnie bieg wsteczny, no i pierdolimy, cofamy się. Natomiast no, na motocyklu musimy się tak poodpychać troszeczkę, utrzymywać równowagę jadąc do tyłu, co jest też troszeczkę trudniejsze i tak dalej. No więc okazało się dosyć szybko, że pan autobus niestety był dosyć szybszy z górki ode mnie, no i po raz kolejny ja próbowałem mu tam jakoś machać, kurwa, łapami do tego lusterka, czy po prostu, żeby mnie jakoś tam zauważył, co nie? No i okazało się, że niestety mnie nie zauważył, pomimo tego, że mu jakoś tam machałem. Jak już się inaczej nie dało, to postanowiłem na niego zatrąbić, no bo w końcu w sumie ja nie jestem osobą, która specjalnie trąbi, że tak powiem, w ruchu drogowym. Ewentualnie sobie tam pokrzyczę na kogoś w kasku, czy coś takiego, jeżeli ktoś mnie naprawdę zdenerwował, ale to tak pokrzyczę dla siebie, żeby siebie wyładować i nie przeszkadzam w tym miejscu drugiej osobie i dlatego też nie używam naprawdę, albo no w ogóle rzadko praktycznie używam klaksonu. W tym przypadku również postanowiłem klaksonu użyć w dość, no, ostatniej chwili i w sumie była to też również ostatnia chwila. Na szczęście, no, kierowca tego autobusu, oprócz tego, że był chujowym kierowcą, to jeszcze miał refleks szachisty. Ponieważ ja na niego trąbię, co się stało, mija jedna sekunda, druga sekunda i on po prostu nic. W trzeciej sekundzie co się stało, no już niestety wjechał na mój motocykl i okazało się, że doszło do pseudokolizji. Jestem święcie przekonany, że gdybym po prostu nie zatrąbił, albo gdyby tam stało jakieś dziecko bawiące się na ulicy, albo ktokolwiek inny, piesek, albo może jakieś fajne zwierzątko, baranek, wiewiórka, nie wiem, nieważne, to po prostu przejechałby tą osobę lub zwierzątko, nie martwiąc się o swoje życie. No bo w końcu to on jest w tej wielkiej metalowej puszce, wiadomo, siedzi sobie na jakimś komfortowym foteliku, tam z 7 metrów do przodu, to przecież ma wyjebane, co się dzieje na 7 metrów do tyłu, prawda? No nie do końca. W każdym razie ja tam na niego zatrąbiłem, on się zatrzymał, no i wychodzi oczywiście z wątami do mnie, nie? Wychodzi do mnie z wątami, no bo co ty tam, nie widziałeś, że mam awaryjne włączone i tak dalej, no to mu mówię, no widziałem, że masz te awaryjne włączone, ale co, mam sobie ten motocykl w dupę wsadzić i zacząć biec tutaj kurwa na 100 metrów? No nie do końca, jak już jestem na tym motocyklu i nie zauważyłeś mnie niestety, że ja jestem za tobą, no to nie usunę się tam stamtąd jakimś magicznym trykiem. No ale nic, postanowiłem być nawet do niego dosyć uprzejmy i w sumie spokojny. Zwykle w jakichś tam wypadkach samochodowych czy stuknięciach dosyć szybko podskakuje mi adrenalina, jednak tutaj nawet się dosyć opanowałem. Powiedziałem mu, że w sumie możemy to wyjaśnić na miejscu, bo on już tam chciał po policję dzwonić, co jest oczywiście mniej optymalne, ponieważ ja nie mam prawa jazdy, co nie, także to by było takie trochę jajks. Powiedziałem mu, że możemy to wyjaśnić na miejscu, ewentualnie wymienimy się danymi, no to wtedy pójdzie tam na moje ubezpieczenie, czy na jego i nie będzie problemu. Bo w sumie u niego tam szkód było praktycznie żadnych, raptem jakaś jedna czarna kreska na zderzaku, także no nie ma problemu. To u mnie w sumie były pęknięte plastiki od przodu do tyłu motocyklu na całej długości, także to ja tutaj poniosłem szkody, ale mówię, no nic, dam mu te 200, mówię i spadamy. No ale on do mnie, że nie, że musi zadzwonić po policję, bo to jest samochód firmowy i tam ta firma, no ale ja mówię, no ale co z tą firmą, no przecież oni chyba też żyją na planecie Ziemia i za naprawy takie autobusów to raczej nie płacą w simoleonach, tylko też w euro, no to chyba nie będzie problemu. No mówię, jak za taką kreskę w lakierze raptem, która nawet nie była jakaś głęboka i tak dalej, dam mu te 200, no to na pewno sobie kupi za to jakiś marker do lakieru i będzie w stanie to naprawdę świetnie załatwić, prawda? No ale on ogólnie nie, że on na policję będzie dzwonił, oczywiście autobus w tym czasie blokuje całą drogę, co nie robi się korek już całkiem, całkiem spory, bo to była główna ulica, no i cóż tam, no on tam mówi, nie, nie, bo ja na policję będę dzwonił i tak dalej, to ja mu mówię, słuchaj panie, to weź pan się wpakuj w ten autobus i zrób miejsce na drodze najpierw, bo no nie wpadł na to. No dobra, mówi to tam, że on przeparkuje, spoko, co nie, no i plan jest teraz taki, bo ja w sumie mówię, chciałem to załatwić na miejscu, chciałem mu dać hajs, chciałem się wymienić danymi ubezpieczeniowymi, żeby po prostu nie mieszać w to policji, bo jak zamiesza w to policję, to wtedy nieważne, czy po prostu ja miałem rację, czy on miał rację, to i tak będzie moja wina, bo ja nie mam papieru. Ziomek postanowił natomiast być strasznym naprawdę dupkiem, ponieważ no, te osoby, które się nazbierały z naprzeciwka i chciały po prostu przejechać, to on tam też do nich się wydzierał przez okno, że co tam kurde, co wy chcecie przejechać i tak dalej, nie? Ogólnie do każdego skakał naprawdę z mega ryjem, że do każdego się wydzierał, był ogólnie mega nieprzyjemny, więc ja postanowiłem zrobić takie coś, co nie, bo on tam wsiadł sobie do tego tam autobusu z powrotem i no postanowił dzwonić na policję. Postanowił dzwonić na policję, no dobra, no to mówię, kurde, sprawa jest prosta, no ja mam 2 tygodnie do egzaminu, prawda, jeżeli teraz przyjedzie tu jakiś pan policjant i się mnie spyta o prawo jazdy, a ja mu powiem, że znowu jadę sobie, no, pojazdem bez prawa jazdy, to raczej z tego egzaminu będą nici. Plus jeszcze ziomek naprawdę był niezłą sztywną rybą, no i jak chciałem mu dać te 2 stówki na łapę, to powiedział, że nie, no a ja jestem święcie przekonany, że ta kreska na tym Zderzaku to była warta dużo mniej niż 2 stówy, ale no postanowiłem, mówię, dobra, no, na rękę, co nie, szybko to wyjaśnimy. No ale nie chciał, to nie. Oczywiście, no miał 200 IQ, więc nie wpadł na pomysł, że skoro stoję w miejscu przez solidne 5 minut z włączonym silnikiem, to prawdopodobnie coś mi chodzi po głowie, ale on na szczęście na to nie wpadł. Poczekałem na dobry moment, po prostu aż wsiądzie sobie do tego swojego autobusiku i tam zacznie dzwonić na FBI czy na jakąkolwiek tam, no, siłę porządkową i po prostu w tym momencie kopnąłem w słońce i postanowiłem ujechać na horyzont. Na dobrą sprawę, no nie chciałem jechać jakoś tak specjalnie daleko, dlatego że mam urwany wydech, więc no ryk z mojej maszynki jest dosyć solidny i po prostu słychać mnie przez 15 dzielnic, więc mówię, jak rzeczywiście zadzwonił po policję, to nie będą mieli specjalnego problemu w tym, żeby mnie znaleźć. Postanowiłem więc schować po maszynkę w jakiejś tam uliczce, w jakiejś tam alejce, że tak powiem. Schowałem tam maszynkę, zadzwoniłem po kogoś z firmy, żeby po mnie po prostu przyjechał, zgarnął mnie i ewentualnie przetransportujemy wtedy mój motocykl na pace jakiegoś transportera i nie będzie problemu. To też ogólnie zrobiłem, no i się okazało, że jak mój ziomek z firmy do mnie jechał, to po drodze, jak jechał do mnie, a jechał dokładnie tą samą drogą, którą ja jechałem, nie zobaczył żadnego autobusu ani żadnej policji. Czyli sprawa jest ogólnie taka, że ziomek zwinął się z miejsca wypadku. Znaczy już zignorujmy to, że ja się zwinąłem z miejsca wypadku, bo ja uznaję, że miałem do tego dosyć solidny powód, mianowicie za 2 tygodnie dostaję swoje prawo jazdy i nie będę sobie przez takiego elfa tutaj rujnował przyszłości. Kiedy mówię, no chciałem załatwić tam sprawę na miejscu, no ale on nie, że po policję będę dzwonił, bo ja muszę po policję zadzwonić. No to się okazało, że po policję nie zadzwonił, tylko sam wziął nogi za niestety pas i spieprzył. Bo doskonale wiedział, że to jest po prostu jego wina. Gdybym ja naprawdę miał w tym momencie wszystkie moje papiery w porządku i tak dalej, to no umiliłbym mu dosyć sporo życie, po prostu utrudniając mu karierę bycia kierowcą autobusu. No ale niestety odjechałem, no ale w każdym razie mój ziomek po drodze nie widział ani żadnej policji, ani żadnego autobusu. Ogólnie mój plan jest taki, żeby teraz wytropić ten autobus, mianowicie znaleźć tego samego kierowcę autobusu w tym samym autobusie i złapać go jeszcze raz, bo nie zapisałem sobie niestety rejestracji, ale teraz postanowię chyba spisać tę rejestrację. Także przez następny tydzień mniej więcej będę się bawił w detektywa busów. Będę po prostu szukał tego autobusu ze śladem na gorącym uczynku wypadku, żeby później zgłosić to na policję z moim kumplem z firmy i będę po prostu udawał, że on jechał, jako że on ma papiery na motocykle. Wy tymczasem mam nadzieję, że wam się historyjka podobała. Jeżeli chcielibyście drugą część i chcielibyście usłyszeć, jak to tam będzie z tym detektywizmem, że tak powiem, szukania autobusu, to napiszcie to w komentarzach, a ja postaram się ewentualnie nagrać drugą część. W każdym razie dziękuję wam za uwagę, ja czyli agis, mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym i cześć!
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.